Ona powiedziała mi, żona moja mi wprost: Tomek, jak ty byś miał tak, że przez sport, który uprawiasz, byłbyś sparaliżowany, ja cię oddałabym właśnie do ośrodka, żeby to była opieka dwadzieścia cztery na dobę, wiedzą jak to robić i ja, będąc z nią jeszcze tylko jako chłopak, dziewczyna, wtedy powiedzi-, powiedziałem jej, że okej.
Dobry wieczór wszystkim, Małgorzata Brzezińska dla kanału Koloseum, ze mną Tomeczek, Tomasz Zadyma Gromadzki, prosto po swoim panelu.
Tomeczek od razu, jaka kochana, tak, w sumie to Tomaszek, a teraz już nawet wiesz, że nawet tak na mnie mówią zdrobniale Tomeczek i w ogóle, no chyba, że tylko ty tak do mnie mówisz teraz.
Nie, no wszyscy tak do ciebie mówią.
Naprawdę nie, nie, mam być zadymą, groźnym władcą klatki, kurczę, pogromia-, pogromca, pogromcą największych przeciwników, łamaczem, a tu wszyscy mnie znają z tej strony Tomaszkowej, kochanej Tomeczkowej, nie.
No właśnie, jak to jest z tym byciem pogromcą, bo tutaj pojawiły się takie tematy na konferencji, że, że co, że trenujesz kilka miesięcy M M A, że tam gdzieś ten twój e, kilkudziesięciowalkowy rekord nie do końca ma przełożenie tutaj. Mm, jak byś chciał rozwinąć ten temat, jeśli chodzi właśnie o rewanż z Piotrkiem?
No tak, że ludzie po prostu się nie znają, jeżeli, mm, czy no, bo to nie jest obraza, tylko po prostu nie każdy musi się znać na wszystkim, tylko po prostu o to chodzi, że jak ktoś w jakiejś formule e, walki jest dobry, nie znaczy, że musi być w innej, nie? Bo akurat, powiedzmy, o ile można stójkowe dyscypliny porównać podobnie, że na przykład, nie wiem, boxing, kickboxing, wystarczy dać nogi, ale jak ktoś ma dobre ręce, to też ma dużą szansę, duże szanse już jest do przodu. Tak samo, tak tutaj na przykład porównanie e, M M A do, czyli mieszanych sztuk walki, gdzie jest ta płaszczyzna parterowa przede wszystkim do stójki, to już jest, no może nie aż takie jak powiedzmy porównanie boksu do kolarstwa, ale powiedzmy no już bardzo małe porównanie, bo wiadomo, no dwa, trzy ciosy i się już jest w parterze i nagle tam się leży, raczkuje, y, topi, no bo człowiek tego nie zna, to jest w ogóle inna bajka, no i dlatego ludzie bardzo zaskoczeni byli nagle, że czy to Alan Kwieciński, czy to powiedzmy teraz Piotrek Tyburski, że, że tak ze mną sobie wyrównane walki dali pojedynki, ale to, to naprawdę to jest całkiem coś innego, nie?
E, Czy idąc tym tropem, na przykład pięściarze, którzy gdzieś tam e, wychodzą bądź mieli zamiar wyjść do e, freak, freaków, e, mam tutaj na myśli e, na przykład e, walkę Ferrariego z Łaszczykiem, czy e, walkę z Diablo, która miała być walką wieczoru. Czy oni gdzieś tam, myślisz, mierzą wysoko, bo nie wiedzą do końca, jaka jest e, ta różnica między tymi dyscyplinami?
No właśnie, nawet taką wysnułem teorię, że może właśnie oprócz tego, że promotorskich spraw, że pan Wasilewski tam zabronił w-, pro-, promotor, e, Włodarczyka, Zabronił mu może walki, czy tam powiedzmy nagle mu przypomniał, z kim on ma kontrakt. Drugą moją teorią właśnie było to, że może Diablo po paru treningach nagle zobaczył, jak, <laughs> jak to jest i będzie bardzo wstydem dostać e, oklep od e, Freak Fightera, bo Arek Tańcula już ma z Wiewiórą dobrą walkę, już wiele walk ma w tym M M A i on normalnie umie walczyć, tak? Trenuje już jakiś czas i on normalnie umie walczyć. Dla mnie Diablo by mógł poskładać normalnie w tym parterze i mi się wydaje, że to też nagle mu tak e, siadło na nim, że, że no kurde, jednak wycofuje się, nie?
No ten rewanż z Piotrkiem przyszedł wam bardzo szybko. Fajnie, że to już na Fame dziewiętnaście e, będzie, będziecie mogli tak naprawdę rozstrzygnąć to, co się zakończyło ostatnio remisem. E, Ty też wspominałeś, że wiesz już z czym się, e, z czym masz do czynienia, że mogłeś przeanalizować gdzieś tam tą walkę i co u ciebie nie zagrało wtedy.
No to nie tak, że nie zagrało, nie było po prostu nigdzie materiałów z jakiejkolwiek walki z Piotrkiem i nie było w ogóle możliwości, jak się przygotować, przed czym się bronić. Teraz już całe po prostu sześć tygodni przygotowań e, tylko pod niego, pod jego techniki, które próbował wykonywać, wiadomo, obrony robiliśmy. E, mówię to, ponieważ no to nie jest nic nowym, że każdy na pewno wie, że tak było. No on też pode mnie się przygotowywał. No ale tak jak mówię, jako zawod-, zawodowiec uważam, że będę miał bardziej chłodną głowę, żeby wprowadzić te zmiany. Wiadomo, wszystko może się zdarzyć, dyspozycja dnia, czy tam jeden cios, czy tam cokolwiek, a on ma warunki fizyczne dobre i zasięg lepszy. No ale wiadomo, jestem pozytywnej i dobrej myśli, jak wchodzę do oktagonu czy do ringu, to po prostu jest, odpala się zadyma i jest e, akcja i tyle.
No miejmy nadzieję, że w tą sobotę już się rozstrzygnie i będziemy mieli faktycznie jedną osobę z ręką ku górze e, w tym pojedynku.
Tak, tak i mam nadzieję, że powiesz, że masz nadzieję, nie musisz pewnie być niestronnicza, ale no powiedz chociaż, że tak, no, że to ma za Tomaszkiem, więc żeby to była moja ręka w górze, no.
No, będę trzymać kciuki za was.
O, a ty, ty cwaniaczku, ty jeden, no dobrze, nie, ja wiem, tak, tak, musimy być neutralni, po prostu niech wygra lepszy.
Dokładnie, niech wygra lepszy. Jeśli chodzi o twoje wystąpienia na programach Fejmu, to ostatnio odważyłeś się gdzieś tam sprzeciwstawić, wręcz mogę powiedzieć, większości Polak- Polaków, Polakom, jeśli chodzi o sytuację całej Polsce.
Ja, ja bym śmiało powiedział, że całej Polsce na początku.
Nie chciałam ryzykować tego stwierdzenia, ale sprzeciwiłeś się całej Polsce, która jednogłośnie e, sprzeciwia się zachowaniom Piotra Szeligi e, i gdzieś tam e, inny pogląd na tą sprawę postawiłeś.
Okej.
Skąd taka motywacja w ogóle, żeby zabrać głos w tej sprawie?
No, zobaczyłem po prostu filmik, e, o, jadąc do Warszawy już na ten program, gdzie wcześniej się przygotowałem jednak, żeby jednak no też e, skłaniałem się ku temu, co wszyscy mówili e, na Piotrka, ale zagłębiając się przez całą drogę, nagle zobaczyłem inny w ogóle obraz tego, czego pewnie właśnie wszyscy ludzie nie robią, tylko powierzchownie wszyscy patrzyli i opowiadali o tej sytuacji. A na pewno dowodem na to jest to, że nagle jak się zagłębiłem i przedstawiłem swoje argumenty, to nagle na panelu, gdy Boxdel zrobił, e, przepraszam, na Cage'u, gdy Boxdel zrobił ankietę, siedemdziesiąt procent ludzi powiedziało, że poparło, że mam rację, tak, a trzydzieści procent, że nie. Po czym na prywatnych wiadomościach e, osiemdziesiąt procent ludzi pisało mi, że mówiłem, e, dobrze mówiłem, a dwadzieścia może mi ubliżało, nie? To ubliżało ludzie z kont fikcyjnych, a pisali pozytywne z prawdziwych, nie?
Mhm. Bo ja bym chciała tutaj bardziej tak e, poznać e, tą motywację do tego. Czy chodzi ci o to, że ludzie nie znają całej historii i nie powinni wydawać opinii, Tw- czy raczej, nie wiem, może u- uznajesz, że nie ma tam nic złego, niemoralnego w tej sytuacji? Jak to jest?
E, może bardziej chodzi po prostu o to, że właśnie tak mówię, zagłębiłem się bardziej i, i przemyślałem parę spraw. E, I nie wiem, czy od początku mogę mówić całość, ale to jest dużo tego po prostu, nie? E, w takim razie to nie jest tak, że on, powiedzmy, poznał żonę trenera, kiedy trener normalnie, powiedzmy, wiadomo, trenował, był tam, powiedzmy...
No zapewne poznał.
E, nie, nie, nie. Poznał ją dopiero, kiedy e, trener już był sparaliżowany, kiedy okazało, kiedy była chęć pomocy z jego właśnie na tych zbiórkach, wtedy ją poznał i to tam nikt tego nie negował z ludzi, nikt nie mówił inaczej, że było inaczej, nikt nie przedstawił w ogóle dowodów, że było inaczej. W takim razie tak było. I, przez, i to nie też nie było tak, że po miesiącu, dwóch nagle już gdzieś tam z nią e, ten, e, tylko tam wychodzi, że ona dwa lata się opiekowała tym trenerem i dopiero gdzieś pod koniec zaczęły e, już wychodzić takie właśnie e, opinie ludzi, że tam zaczęli się spotykać. Czy oni sami to przedstawili? W takim razie, no, e, patrzenie z punktu egoistycznego, e, takiego, że powiedzmy ona ma nim obowiązek się zajmować do końca życia, to, to, to właśnie jest to egoizm, znaczy to jest właśnie to egoizm, ponieważ jest młoda, ma dzieci, musi pracować e, i po prostu niepotrzebnie powiedziała za dużo słów, niemiłych słów. To właśnie za to ludzie teraz krytykują najbardziej, ale też ja to argumentowałem tym, że pewnie już jest zmęczona tą sytuacją, nagonką, tym wszystkim, że po prostu już tak po prostu na odpierdol odpowiedziała, ktoś, jak ktoś gada głupoty czy chamsko do ciebie, to też już chcesz mu odpowiedzieć, że ci zamknął ryj, że tak powiem, po prostu mu odpowiesz chamsko, tak? Czyli głupi sposób. Źle to może zagrała, znaczy źle to może zrobiła, e, ale, ale, ale nie będę jej bronił, po prostu tak to, to zostawiam tutaj, wiadomo, to jest w jej, w jej głowie i tam ten, w jej sprawach. Ja tylko z moją żoną na przykład ustaliłem od razu, że e, ona powiedziała mi, żona moja mi wprost: Tomek, jak ty byś miał tak, że przez sport, który uprawiasz, byłbyś sparaliżowany, ja cię oddałabym właśnie do ośrodka, żeby to była opieka dwadzieścia cztery na dobę, wiadomo jak to robić i ja, będąc z nią jeszcze tylko jako chłopak, dziewczyna, wtedy powiedzi- powiedziałem jej, że okej. Okay. I teraz jak na przykład by odpukać, tam mi się coś takiego przytrafiło, to właśnie mnie odda do ośrodka. I moja mama, moja rodzina, wszyscy o tym wiedzą, że tak ustaliłem z nią wspólne reguły. Jedną była właśnie z tych reguł, że właśnie e, mnie odda, gdzie ma być, będę miał lepszą opiekę, gdyby coś takiego się przytrafiło. I nie mogę, nikt nie będzie miał do niej pretensji, ale oczywiście teraz by na przykład się znalazło osiemdziesiąt procent ludzi, którzy mnie na przykład uwielbiają jako zawodnika, czy ogólnie, e, czy ogólnie powiedzmy e, mają podejście inne i by co zrobili? By ją zhejtowali, że z kurwą jak mogła oddać męża, jak coś tam, jak coś tam, jak coś tam, że a jeszcze by znalazła kogoś innego, wiadomo, bo, bo też jest młoda i mamy dziecko, więc by szukała, wiadomo, partnera do pomocy, czy tam powiedzmy do opieki nad dzieckiem. Też by na pewno ludzie pojechali, mimo iż ja nie miałbym zastrzeżeń. Bo ja pamiętam, że z nim ustalałem to, że tak mam, ma zrobić, nie? No ale ludzie nie wiedzą niektórych rzeczy, nie siedzą za kulisami, z tyłu, to za kulisami, w sensie od tyłu, jak to wygląda. Też już jak powiedziałem taką teorię może, że może trener, yy, gdyby był dla niej bardzo dobry, powiedzmy jako mąż, to wtedy na pewno by czuła to, że chce się zajmować cały czas, całe życie. A może jeżeli może nie był, to może tak ten, to może ona by tego nie czuła.
To już myślę, że nie powinniśmy tak rozważać.
O właśnie, ale nagle jacyś ludzie z inst- na Instagramie, nagle, którzy tam są niby bliżej z Rzeszowa czy coś, takie jakieś teorie mi po potwierdzili tę teorię, ale już dobra, nie wchodzimy w to, po prostu tak.
No tak, to są teorie z internetu, tam jest wszystko, więc zostawmy to w internecie.
I tak, no tak, tak, tak. Ale po prostu ja powiedziałem właśnie swoje argumenty, takie jak mówię teraz, ten z żoną, czy tam jakieś inne, które słyszeliście na Cage'u. I to jest moje zdanie, sam przeciwko całej Polsce, ale wyszło nagle, że pociągnąłem za sobą siedemdziesiąt procent ludzi, którzy ankietowali, że mi przytakują.
A jak tam ogólnie ten dzisiejszy panel? Udało ci się tak w pełni gdzieś tam wykazać, tak jakbyś chciał, czy zostało to stłumione, bo był też na tym panelu Sebastian Fabijański i...
Nie, nic nie zostało stłumione, po prostu ja nic e, na siłę nie będę szukał i na siłę mówił czegoś, czego nie było, nie miało miejsca, jak niektórzy to ponoć robią, bo niektórzy tam coś nieraz komuś zarzucają, a ten inny to dementuje i tak się kłócą. I ja po prostu wszystko wyjaśniłem z Piotrkiem na pierwszej konferencji do pierwszej walki. E, potem w, na walce już staraliśmy sobie to wiadomo wyjaśnić. Potem już na siłę ani Piotrek widzę zachował się tak jak ja, czyli teraz będzie bardziej walka sportowa, udowodnić, kto jest lepszy po prostu e, i tyle.
I czekamy na sobotę. Dzięki wielkie za rozmowę.
Tak. Dzięki również, pozdrawiam.
Dziękuję.
Piona, bang.